Kiedy państwo polskie nie działa, to polscy patrioci muszą chwycić za broń. Tak było przez stulecia i tak jest teraz. Państwo polskie nie działa. Państwo polskie Donalda Tuska abdykowało. Państwo polskie za czasów Donalda Tuska służy Niemcom. Dlatego Polacy, polscy patrioci musieli tu przyjechać na dzisiejszą demonstrację i także my jesteśmy tutaj dzisiaj w Słubicach.
Jesteśmy tutaj w Słubicach, żeby wyrazić poparcie dla obywateli, którzy troszczą się o sprawy polskie, biorą sprawy w własne ręce, wiedzą, że na dzisiejszą władzę nie można liczyć i że to oni muszą stać na granicy i obserwować sytuację i informować społeczeństwo, co się dzieje. Gdyby nie oni, nie wiedzielibyśmy o tym, co się dzieje, o tym, jak zalewa się Polskę nielegalnymi migrantami. Jesteśmy tutaj jako posłowie, parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości, żeby wyrazić wdzięczność, poparcie i pokazać, że Polacy są z nimi.
Polska jak od dawien dawna, tak i teraz potrzebuje prawdziwych patriotów. Czekamy na Was.